Jet, inaczej gagat, zwany czarnym bursztynem czarownic. Kamień przypisany księżycowi, poświęcony pani Hekate. Kamień palny, wbrew pozorom, ponieważ jest to rodzaj węgla. Symbolizuje jedność i moc tej bogini. Jest noszone, aby bogini mogła wstępować w kapłankę. Przypisany jest oczywiście pani Hekate, jak mówiłem, księżycowi. Zwiększa intuicję, ma właściwości ochronne, wznosi na nowe poziomy duchowości. Noszony jest, aby przekazywać boskie energie, szczególnie te z aspektu kobiecego. Pomaga usuwać ego, otwiera drzwi do naszej nieświadomości, czyli do naszego wyższego ja.